Proszę Państwa, dwa pytania w tej chwili widzę od pana Jarka i od pana Dominika. Pierwsze pytanie, czy na Dairy Campie będzie pokazane układanie dawek pokarmowych? Szanowni Państwo, formuła każdych warsztatów, czy to będzie Dairy Camp, czy inna formuła, jeżeli są warsztaty, to z założenia eksperci, którzy są na tych warsztatach, są do, do dyspozycji i uczestników. Więc jeżeli uczestnicy życzą sobie dawki pokarmowe, to moją rolą jest pokazać, jak to chodzi, jak to pracuje. Jeżeli potrzebują innej informacji, innego wyjaśnienia, to po to jest Dairy Camp. Mówiąc krótko, tak, wszystko, co Państwo będziecie życzyli, na wszelkie pytania będę chciał odpowiedzieć. Tylko na jedno pytanie nie odpowiadam nigdy. To jest pytanie, ile otrzymuję za mleko. I zawsze odpowiadam, że za mało. Więc to jest jedno pytanie. Tak, będzie, będzie, będzie układanie dawek, jak będzie konieczność. I pan Dominik napisał, że w szkole, w szkole korzystaliśmy z programu I N R A. Kolory dużo pomagają. Panie Dominiku, powiem panu w ten sposób. Pierwsza instalacja systemu I N R A w Polsce pracowała na moim komputerze. Jestem zakochany w tym systemie, w jego filozofii. Ma pan rację, kolory pomagają. Natomiast to, co jest do pracy między doradcą żywieniowym a systemem, w tym przypadku I N R A, to jest software. I ten software dla I N R y po prostu stanął w miejscu w latach dziewięćdziesiątych. Są firmy, które korzystają z tego software'u, natomiast informacja, którą zostawiają hodowcy, jest tak nikła, że ja bym się po prostu wstydził. Ale to nie jest wina systemu I N R A, to nie jest wina doradców, to jest to wina software'u. Taki jest i koniec. Gdybym dzisiaj mógł korzystać z systemu I N R A, ale ubranego w taką koszulkę jak A M T S, chwili bym się nie wahał. Wróciłbym do I N R Y. I N R A jest systemem, który... Inaczej, jeżeli ktoś nie zrozumie I N R y, nie zrozumie żadnego innego lepszego systemu. I N R A to jest takie, jak to mówił Adam Małysz, kowadło. To jest takie prawidło, to jest taka skocznia jak w Ramsau, tak I N R A jest dla żywieniowca. Powinien posiąść wiedzę o I N R ze, żeby móc pracować dalej. I patrzę, czy mam więcej pytań. Nie mam więcej pytań. Kurczę, proszę Państwa, w czasie prezentacji mówiłem, że były fajne noce i chłodnie i już naprawdę krowy zaczęły jeść, ale boję się, jak patrzę na to, co jest na niebie i to, co widziałem, słuchałem po drodze, jak jechałem na to spotkanie dzisiejsze w samochodzie, jakie będą temperatury, to boję się, że dzisiaj w nocy niestety będzie znowu powyżej dwudziestu i znowu rano będzie niewyjedzone. No, życie.
Pani Julio, czy mamy jeszcze pomyłkę? To nie pan Dominik, a Grzegorz. Sorry, panie Grzegorzu, że pana nazwałem panem Dominikiem. Będzie pan od dzisiaj Grzegorz Dominik, dwojga imion. Pani Julio, czy mamy coś jeszcze? Ja wiem, że moje łącza są, nie są demonem prędkości, więc często jest tak, że pani Julia już wyśle, a ja jeszcze nie dostaję. Ale dzisiaj widzę, że już jest koniec. Drodzy Państwo, w związku z tym, no już tradycyjnie tym razem, papa, do zobaczenia następnym razem. Życzę Państwu miłego weekendu. Będzie na pewno pracowity jak każdy w tym zawodzie, ale trzeba znaleźć parę minut na to, żeby odetchnąć. Dobranoc, powodzenia, dużo zdrowia. Do widzenia.